Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Croc Legend of Gobbos. Tak, pierwsza taka nieciekawa wiadomość na dzień dobry to jest taka, że pomiędzy nagraniami nie nabiłem sobie żyć, tak, bo Eonowy był leniwą bułą i tego nie zrobił. <laughs> Eee, a już tutaj wiecie, kolejny tydzień się rozpoczął, czas na gry, więc trzeba, e, trzeba nagrywać, słuchajcie, odcinki, a, a życiów nie ma. <laughs> Tak więc na ten moment skończyło się na tym, że mamy tylko piętnaście żyć, a przed nami kolejne poziomy i to mega trudne poziomy, bo to już są ostatnie, ostatni świat, jak wiemy. I zapowiada się ciekawie. <laughs> No. No, mam nadzieję, że te piętnaście żyć mi starczy. Gin przepadnij. Mam nadzieję, że te piętnaście żyć mi wystarczy, żeby <laughs> zakończyć ten poziom, a kolejny poziom to nie wiem, najwyżej, <laughs> najwyżej w kolejnym odcinku za, e, zrobimy, zobaczymy. Aha, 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 się tyle nie ciesz, bo... Czekajcie, tam jak widzieliście była platforma i teraz ja tak się zastanawiam. Mm, czekajcie, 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 to tutaj... Jak ta platforma stoi? Ona nie stoi typowo pod nami, a nad nami jest... E, to... No typowo trzeba zaskoczyć i postarać się tam wycelować. Nie wiem, czy ryzykować, czy nie. No dobra, no ryzyk fizyk, najwyżej się nie uda. <laughs> Złapałem się. Ledwo co, ale się złapałem. Gdzie my jesteśmy? Dzień dobry. A, aha, ja mam tylko nadzieję, że to się nie będzie zapadało, ale obawiam się, że tak może być. W razie czego... O, to mamy przygotowane. No dobra, hyc, hyc. A nie, dobra. I tu mamy kolejne. I kolejne i wyjście. I mamy trzy życia. <laughs> Trzy życia ekstra, słuchajcie. Powiem tak, bardzo fajny dodatek, bardzo mi się podoba, bardzo przy, przyjazna, taka przy, e, przyjemna niespodzianka ze strony gry. <laughs> Więc jest szansa, że my ten poziom ukończymy. Gra nas wspiera. <laughs> Tak ewidentnie gra nas tutaj y, wspiera, mówi dać, dasz radę.
Ja ci pomogę. No, zaraz zobaczymy. Jak ta pomoc się z, z pomocy nie y, zmieni w, no, <laughs> w dowalenie. Może jeszcze troszeczkę. Dobra. Eee, teraz. I teraz. Gobbos. Mm. O. O, tutaj mamy portrety tutaj rodziny naszych tutaj e, złych przyjaciół. Tutaj jest on i nie wiem, albo jego przyjaciele, albo może bracia, bracia lub siostry, diabli tam wiedzą. A to ewidentnie jego mamusia. <laughs> Widać, że mamusia bardzo, <laughs> nie wiem, sprawia wrażenie tutaj było takie bardzo apodyktyczne, jeśli mogę to tak nazwać, więc... <laughs> Więc ja tutaj stworzę teorię, że może ten nasz zły boss nie jest takim złym potworem i tak dalej, tylko <laughs> wiecie, jest pod presją mamusi. <laughs> Jezu. Prawie z szedł. Eee, no chyba nie. Co to jest? Jak to jeździ? Dobra, szybko. Szybko. <laughs> Dobra, tu chyba jesteśmy bezpieczni. Tak, tu jesteśmy bezpieczni i zaraz czeka nas druga taka akcja. Dobra. Udało się. Żyjemy. A i drugi klejnocik. Czy widzę ten sam motyw? Jezu! Chyba sobie jajca robi. Czy to jest na zasadzie tej, jakiej ja myślę? O Boże. Wiecie, o co chodzi. Musimy skoczyć tu. Skoczyć tu. Przeskoczyć tu. I iść dalej. Dobra. <laughs> Na szczęście okazało się to być prostsze niż zakładałem. Eee... Tak, chciałem to zrobić. Nie, no od początku. Super. Dobra. Jeszcze raz. Jak to zrobić, żeby było dobrze? Tak. <laughs> Mam już odpowiedź. Kolejne prądy.
A, one są wokół Gobbosa. E, wiesz co, Gobbos? Ja nie będę ryzykował, sorry. <laughs> I tak ty y, poziomów nie odblokuję, więc... Piorun ochrony, piorun ochrony. Aha. Ale pioruny we mnie nie trzepią jak w Woodym. Jezu, ta pamiętna pioruny. Kto nie widział, to, <laughs> to zapraszam na, na serię z Woody'ego. To było po prostu apogeum. Dobra, biegnij, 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 biegnij. Hmm. Aha. Dobra, nic, nic przed nami, nic za nami. Dobra. Au. Dzięki. Chodź tu, z powrotem. Aha, mam iść tędy. Dobra. A widzę, że będzie trzeba to zrobić na szybko, ale na szczęście nic nad nami nie lata, więc powinno być w miarę łatwo. To już koniec poziomu? Okej, no jak mamy ten, to wejdźmy tutaj do, do bonusa. No to mam, już mi się ten bonus za mocno nie podoba. Ja wam powiem szczerze. To nam odblokuje. Aha, to nam odblokowało tam. Teraz musimy się cofnąć. Przeskoczyć tu. Zgarnąć diamondy. Potem przeskoczyć tam. Wtedy się pojawi platforma pewnie tu. E, iść tam i do gonga. Dobra. Dobra. Myślałem, że zaraz się pojawisz. Za... Wiedziałem, że ty to zrobisz. Bierz. Choć jeden. Dobra, moi drodzy, wychodzimy stąd. Straciliśmy jedno życie, mamy jeden klejnocik. <laughs> Ale naprawdę myślałem, że ten poziom to da mi w kości i to piekielnie. A się okazało, że wcale nie. Dobra, moi drodzy, to co? Lecimy chyba z kolejny. Ej, i tu chyba będzie boss, nie?
Nie podoba mi się to. A nie, bo tu są gobbosy. Nie. A nie wiem, dobra. Yy, tutaj mamy znowu... Aha. Dobra, mamy babcię Gender. O, nawet mi się udało cię posłać stąd. Dobra, to musimy wrócić. Yy, na niego jest taki sposób, że trzeba poczekać, aby podszedł gdzieś tak właśnie w, w bok, bardziej w bok i wtedy będzie można obok niego się przecisnąć. Yy, idź mi stąd. Dobra, spróbuję tu. Aha, serce. No i fajnie. O Jezu. Że gonimy. Dobra, udało się. Kolejna zagadka i to ta, której nie lubię. No i, <laughs> i już po pszczokach. <laughs> Dobra. Idźmy dalej. Co my tu mamy dalej? A, ten motyw. Dobra. Czy to jest jakiś pokój gier? Jak to wygląda? Zabawa minigierki. Ale teraz się zastanawiam, czy ja chcę y, Gobbosa, czy ja chcę jednak życie. Ja chyba wolę jednak życia. No ja sobie tu postoję. <laughs> Dobra. By zaraz się okazało, że będziemy mieć tylko jedno. O! O to mnie chodziło. <laughs> O dwa serca. Mm. A, dobra. Mamy... Mam sobie wybrać.
Nie wiem, wybiorę z przodu. Mam nadzieję, że będę, potem będzie można jeszcze rozwalić tamte kolejne. A jak nie, no to... No. Au. A ciekawe, co by było, jakbyśmy go tutaj yy, zbombardowali. Aha. Nie mamy nic. Mamy tylko jeden klejnot? To gdzie one wszystkie mi poginęły? Że podejrzewam, że jeden klejnot to pewnie był przy tym garku do ogarnięcia. A inne? Nie wiem. No dobra, moi drodzy, no to co? Bijemy w gong i wychodzimy stąd, nie mamy innego wyjścia. Ale przynajmniej parę rzeczy myśmy ogarnęli. I teraz nas czeka boss. Dobra, widzę, że my tam mamy szesnaście minut nagrania. O, nawet animacja jest. W końcu jakaś animacja zadziałała. Dobra, ogarnijmy, spróbujmy zwalczyć tego bossa, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no i, no i skończymy odcinek. Jezu! Już wiem, czemu mi się tam wydawało, że to się będzie zapadało. Aha, super. O, ale przynajmniej serce mamy. No. Croc, opanuj się. Zgiń, przepadnij. Dobra, mamy tu coś obok mnie. A, to będzie takie na szybkiego. Dobra, to to akurat nie jest takie trudne. Coś najgorzej będzie, myślę, tutaj. Ale daliśmy radę, daliśmy radę. <laughs> Kurczę, ja wam powiem, że nie spodziewałem się, że mi tak dobrze pójdzie w tym odcinku. O, mamy bossa. Jak ja ciebie pokonuję? Coś wywalasz. Aha! Aha.
Mm, nie o to chodziło. A, ty mi puszczasz bombę, ta bomba za mną lezie. Jak nastąpię na to, to ona do niego wraca. I to już? Ej, wiecie co? Ja wam powiem, ten boss to chyba był najprostszy ze, ze wszystkich o, dotąd. Naprawdę. Nawet nam nie, krzywdy jako tako nie robił, no bo co, no wrzucił nam tą bombę, wystarczyło troszeczkę odejść, a ta bomba do niego wracała. <laughs> Ej, no takiego bossa to oni mogli na, e, jako pierwszego dać, a nie jako przedostatniego. O, jest animacja również, y, jak wraca, tak, i po każdym właśnie e, bossie, słuchajcie, tego nie widzieliście, właśnie przylatuje ptaszek i nas zabiera. <laughs> Tak, przylatuje ptaszek i nas zabiera i tam właśnie mm, przywracanie tego bossa do jego normalnej postaci. No, no niestety tego nie było widać, bo przy poprzednich bossach te filmiki nie działały. Nie wiem, czemu akurat tutaj zadziałały. Ale dobra, moi drodzy, myślę, że <laughs> na ten moment zakończymy dzisiejszy odcinek. Tak, zdecydowanie, bo już mamy dwadzieścia minut. W kolejnym odcinku zajmiemy się kolejnymi poziomami. Ciekawe, co to będzie. Obawiam się, że tym razem aż tak przyjemnie nie będzie. I co? I czeka nas walka z bossem, <laughs> moi drodzy. I to będzie koniec serii z Croca. Mm, tak, myślę, że jeszcze ten jeden, góra, dwa odcinki i koniec. No to co, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobał. Tak, <laughs> że było ciekawie, naprawdę dzisiaj było ciekawie. No to co? Na ten moment dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już niebawem w kolejnych i na razie. Pa, pa. Tylko zapisz. <laughs> Zrobił takie gafy jak, jak wcześniej. Tutaj możemy na pustym.